Papier nasz płynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić
się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty świetna
Niosą ciepła, krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma sik. W huku dział ktoś przykryje się falami. Jak da Bóg, ocalimy bryg. Nagły huk w uszach grał i już atak trwał do fregaty uzbrojone rzędem setkę dział. Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyki lament mych kamratów przerywany ogniem wiatru. Ciepła krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma sik. W huku dział ktoś przykryje się falami. Jak da Bóg, ocalimy bryg. Pocisk nasz trafił w maszt, usłyszał.